O co chodzi tym razem? Czy Szara Straż nie uzyskała już ze strony kręgu wystarczającej pomocy?
Przyszedłem tylko po to, by przekazać ci wiadomość od wielebnej matki, szanowny magu. Pragnie się z tobą spotkać.
Nie obchodzi mnie, czego pragnie jej świątobliwość. Jestem zajęty, pomagam Szarej Straży. Z rozkazu króla pozwolę sobie dodać.
To co, miała napisać do ciebie list?
Przekaż jej, że nie pozwolę, by mnie w taki sposób nękano.
Tak, to ja nękałem ciebie, dostarczając ci wiadomość.
Twoja gadanina nie przynosi ci zaszczytu.
A myślałem, że tak dobrze się ze sobą dogadujemy. Chciałem nawet nadać twoje imię swojemu dziecku, temu zrzędliwemu.
Dosyć. Porozmawiam z tą kobietą, skoro nie ma innego wyjścia. Z drogi, głupcze.
Wiesz co? Jedyną dobrą stroną plagi jest to, że jednoczy ze sobą tych, co muszą się z nią zmagać. O, nic takiego. Próbuję tylko znaleźć w tym wszystkim jakieś dobre strony. Chwileczkę, my się chyba nie znamy, co? Nie jesteś przypadkiem kolejnym magiem? A więc nie zostanę kolejny raz skrzyczany? Choć nigdy nic nie wiadomo, dzień jeszcze młody. Chwileczkę, ja wiem, coś ty za jeden. Jesteś nowym rekrutem Duncana, Dalijczykiem. Od razu powinienem był cię rozpoznać. Przepraszam. Czy Duncan o mnie wspominał? Nie mówił nic złego, mam nadzieję. Jako młodszy członek zakonu będę ci towarzyszył podczas przygotowań do twego dołączenia. Gorliwi jesteśmy, co? <laughs> Tak czy siak, kiedy będziesz gotów, wróć do Duncana. Domyślam się, że chciałby już zacząć. Z magiem? Krąg znalazł się tutaj na prośbę króla i zakonowi bardzo się to nie podoba. Oni po prostu uwielbiają okazywać magom, że nie są tu mile widziani, co stawia mnie w odrobinę niezręcznej sytuacji. Sam byłem niegdyś templariuszem. Jestem pewien, że wysyłając mnie jako posłańca, wielebna matka chciała temu magowi ubliżyć, a on od razu się zorientował, o co chodzi. Nigdy bym się nie zgodził, by wyruszyć z tą wiadomością. Ale Duncan mówi, że mamy ze sobą współpracować. Do nich najwyraźniej jego słowa nie dotarły. Jeśli masz jakieś pytania, daj mi znać. W przeciwnym razie prowadź.
Udało ci się znaleźć Alistaira, prawda? To dobrze. Rozumiem, że możemy już rozpocząć przygotowania. Zakładam, że skończyłeś już drażnienie magów, Alistairze.
Co mogę powiedzieć? Czcigodna matka zastawiła na mnie pułapkę. Poczuciem winy włada tak, że powinni znaleźć dla niej miejsce w armii.
Zmusiła cię, byś obraził maga, tak? Nie możemy nikogo do siebie zrażać, Alistairze. Nie możemy też dostarczać argumentów tym, którzy wykorzystają je przeciw nam.
Masz rację, Duncanie. Przepraszam.
Dobrze więc, skoro wszyscy już tu jesteśmy, możemy zaczynać. Wasza czwórka uda się do głuszy Korcari, gdzie wykona dwa zadania. Po pierwsze, macie zdobyć trzy fiolki krwi mrocznych pomiotów, po jednej dla każdego rekruta. Do rytuału dołączenia. Wszystko wyjaśnię, gdy wrócicie. Gdzieś w głuszy znajdowało się niegdyś porzucone archiwum Szarej Straży. Być może została tam pewna liczba zwojów zabezpieczonych za pomocą magicznej pieczęci. Chcę, byś je odzyskał, Alistairze. Na zwojach znajdują się traktaty dotyczące wsparcia, którego zobowiązano się nam udzielić. W niedalekiej przyszłości mogą okazać się niezwykle cenne. Uważaj na swoich podwładnych, Alistairze. Wracajcie szybko i bezpiecznie.
Tak jest.
Niechaj Stwórca czuwa nad wami. Zobaczymy się po powrocie.
Czołem. Słyszałem, że masz coś do zrobienia w głuszy. Brama jest dla ciebie otwarta, tylko uważaj na siebie. Dziś wieczór nawet szary strażnik nie będzie w lesie bezpieczny.
Jak zechcesz. Zrobię to. Tak uczynię. Dobrze, zrobię to. Tak uczynię. Zaczynam. Zrobię to. Zaczynam. Dobrze. Zaczynam. Tak uczynię. Dobrze. Zrobię. Jak zechcesz. Zaczynam. Tak uczynię. Dobrze. Zaczynam. Tutaj!
Kto to? Szara Straż?
Cóż, całkiem nieźle wygląda, prawda?
Mój oddział został zaatakowany przez mroczne pomioty. Wyszły z podziemi. Proszę, pomóżcie mi. Muszę wracać do obozu.
Mam tutaj bandaże.
Dziękuję. A, ja muszę się stąd wydostać.
Słyszałeś? Cały patrol zaprawionych w boju żołnierzy zabity przez mroczne pomioty.
Uspokój się, Jory. Jeśli zachowamy ostrożność, nic nam się nie stanie.
Ci żołnierze byli ostrożni, a mimo to zginęli. Ile mrocznych pomiotów może zabić nasza czwórka? Tuzin? Setkę? W tych lasach czai się cała armia.
W okolicy są mroczne pomioty, ale na główną część hordy raczej się nie natkniemy.
Skąd możesz wiedzieć? Nie jestem tchórzem, ale to lekkomyślne. Powinniśmy zawrócić. To prawda.
Wiedz jedno. Każdy szary strażnik potrafi wyczuć mroczne pomioty. Niezależnie od tego, jak są przebiegłe, mogę ci zagwarantować, że nie wezmą nas z zaskoczenia. Dlatego tutaj jestem.
Widzisz, panie rycerzu, możemy zginąć, ale zostaniemy ostrzeżeni, nim to się stanie.
I to miało być pokrzepiające?
Nigdy nie mówiłem, że będzie łatwo. Ruszajmy.
Mroczne pomioty, jeden brzydszy od drugiego.
Jak zechcesz. Dobrze. Zrobię. Jak zechcesz. Zrobię. Zaczynam. Tak uczynię. Zaczynam. Zrobię to. Tak uczynię. Dobrze. Zaczynam. Zrobię to. Tak uczynię. Jak zechcesz. Dobrze. Tak uczynię. Zrobię.
Jak zechcesz. Zaczynam. Jak zechcesz, zrobię to. Zaczynam.